Uczeń planuje oraz przeprowadza doświadczenie wykazujące obecność monosacharydów i polisacharydów w materiale biologicznym. Planuje i przeprowadza doświadczenie wykazujące obecność białek w materiale biologicznym. Przedstawia wpływ czynników fizycznych i chemicznych na białko, czyli zjawisko koagulacji i denaturacji. Przeprowadza obserwację wpływu wybranych czynników fizycznych i chemicznych na białko. Przejdźmy teraz do białek i rozpoczniemy sobie od wykrywania wiązania peptydowego. Tutaj również będziemy potrzebowali wodorotlenek sodu oraz siarczan miedzi. Kiedy je do siebie razem dodamy, to otrzymamy wodorotlenek miedzi. Tutaj również przygotowany odczynnik nanosimy na naszą badaną próbkę. W tym wypadku kawałek piersi z kurczaka. Jeśli w badanej próbce znajdują się wiązania peptydowe, to z koloru niebieskiego odczynnik zmieni się na ciemnofioletowy. Tak przygotowany. Teraz przejdźmy sobie do koagulacji, czyli do procesu, który polega na łączeniu się cząsteczek koloidu. To mogą być białka, większe struktury. Koagulacja jest odwracalna i nazwa takiego procesu to będzie chociażby peptyzacja.
Cząsteczki białka są normalnie otoczone przez cząsteczki wody, przez co nie mogą się zbrylać w bardzo duże twory.
Jeśli wprowadzamy do naszego roztworu sól, to ta sól będzie nam kradła cząsteczki wody, przez co nic nie będzie blokowało już naszych białek. I wtedy białka zaczną się łączyć w większe struktury, czyli będzie dochodziło do wytrącania się osadu białkowego. Do przeprowadzenia doświadczenia, w którym badamy proces koagulacji białka, potrzebujemy roztworu białka, soli i wody. Teraz do roztworu naszego białka dodajemy soli. Widzimy wytrącanie się białego osadu. Ten osad to jest właśnie nasze skoagulowane białko. Jednakże, jeśli dodamy do naszej próbki wody, to zobaczymy, że po chwili ten osad znika, a białko odzyskuje swoje właściwości. Na sam koniec pozostała nam denaturacja białka. Jest to proces nieodwracalny, polegający na trwałym zniszczeniu struktury białkowej. Może do niego doprowadzić bardzo wiele różnych czynników, w tym tych, z którymi macie do czynienia na co dzień. Na pewno wiecie, że wysoka gorączka może doprowadzić do śmierci organizmu i dlatego trzeba ją wtedy zbijać. I właśnie wysoka temperatura będzie prowadziła do denaturacji białek i można by powiedzieć, że człowiek po prostu się wręcz gotuje od środka. Ponadto alkohole również doprowadzają do denaturacji białek, więc jeżeli spożywamy alkohol, to tak naprawdę ścinamy się od środka.
Również niebezpieczne są dla białek stężone kwasy oraz zasady i soli metali ciężkich, w tym chociażby soli miedzi albo rtęci. Zapewne każdy z Was przeprowadzał już doświadczenie denaturacji białka, wbijając chociażby jajko na rozgrzaną patelnię. Fakt, że niektóre substancje uszkadzają białka, a więc uszkadzają też komórki, będzie wykorzystywany chociażby na co dzień w płynach do dezynfekcji, gdzie jednym z głównych składników jest zazwyczaj alkohol. Na dziś to tyle. Pamiętajcie, aby wejść na bloga oraz zostawić suba oraz lajka. Do zobaczenia na lekcji.